Siemanko.
Dzień dobry!
Dziś...
<laughs> Dobra, jeszcze raz.
Dziś... No dobra, ale nie ucinaj.
Dobra.
Mike. Siemanko. <laughs> No przez...
Siemanko!
Dobra, ja pierwszy, ty druga, dobra?
Dobra.
Siemanko.
Siemanko!
Dzisiaj zaczynamy vloga z wyspy. Jest to vlog z Korfu i pokażemy wam standardowo co jeść i co pić.
I co zwiedzić?
I co... A, chyba tego zwiedzania będzie dzisiaj mało. Dzisiaj po prostu odpoczywamy od tych wszystkich podróży. Miłego oglądania.
Strzałka.
Witamy serdecznie. Dzisiaj witamy z operatorem, którym nie jest tym razem Klaudia, ale nie pokażemy wam go. Jesteśmy w Korfu. Wiecie już po tytule filmu zresztą. Zamówiliśmy sobie taki oto chlebek. Eee, nie wiem co, co to jest za chleb. Wygląda zajebiście smacznie. Eee, co tu jest? Roszponka? To jest?
Tak, roszponka.
Roszponka, pomidorek, jakaś kiełbaska tutaj, serek. No taka zapiekaneczka grecka, także no ciachamy to, czekaj, nie, nie wiem gdzie to... O kurczę, a jak zapiekanka to może tu będą grzyby, co? Najgorzej, oby nie.
Oby nie, oby nie, bo ja fanką grzybów nie jestem.
No zapomnieliśmy o tym, że Klaudia fanką grzybów nie jest. Dobra, z kiełbachą bierzemy, pomidora nie bierzemy, nie będziemy sobie warzywami brzucha zapychać. Ej, grzyby są. Widzimy pieczarę. Ale Klaudia z pieczory sobie powyciąga, będzie okej. Żeby nie być taki, że kogoś dyskryminuje, tu mamy po prostu nisko rosłe pomarańcze niekarłowate. To jest kumkwat. Byliśmy w tej śniadaniowni, co się nazywa kumkwat. Kum, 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 kum. Próbujemy. Zmieniliśmy trochę destynację, obrałem. Mam taki kwas, jakbyście tą skórę z pomarańczy tak między zębami. Dobra, mam nadzieję, że mi to osłodzi troszkę. Smakuje jakby, jak, jakbyście to białe, co jest pomiędzy pomarańczą a skórką, żuli w, i, i do tego mieli trzy czwarte zawartości pestek. No, chyba to nie są moje smaki. Chciałem oczywiście coś z jakimś głupim podtekstem powiedzieć o dużej armacie. To jest moja duża armata. Hehe, śmiejmy się. Weszliśmy parę schodów, jest tak upalnie, jest tak gorąco. Ile? trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, trzydzieści dziewięć, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt.
No, chyba coś koło tego. W cieniu.
<laughs> Dobra, idziemy się napić drinka. Na szczęście jest tu jakiś wodopój, mam nadzieję, że coś tam dorwiemy. Jesteśmy na starej twierdzy w Korfu. I no, w sumie tu są tylko skały. Musimy troszkę jeszcze przebić tej drogi. Idziemy.
My już właśnie dostaliśmy nasze ponczusie, e, Lokumades. E, wzięliśmy w dwóch wersjach, e, jedne z bananem, a drugie z mleczną czekoladą i z białą czekoladą i z ciasteczkami. Mm, I powiem tak, dokładnie.
Specjał lokalu.
Te są specjałem, te wzięliśmy dodatkowo. Mm, e, oprócz tego w menu mają też lokumazi, lokumezę, one są na słono.
Lokumezę. Na bank wypowiadamy źle, ale wybaczycie nam.
Tak, wstawimy wam zaraz tutaj, pszt, będzie to pokazane. Także y, jeżeli ktoś z was jadł te na słono, to jesteśmy ciekawi recenzji. My się już nie pokusimy, nie mamy tyle miejsca, ale próbujemy. Ponczusie są przepyszne. Właśnie wzięłam pierwszego gryza. Są cieplutkie.
Lepsze od tych w Aten, misiu.
Wiesz co, y, nie pamiętam, nie pamiętam tych w Atenach. Nie przebijają na pewno.
One, one były dobre, ale, ale jakoś nie były takie... Chcieliśmy je spróbować jeszcze raz po prostu.
No te są bardzo dobre. One są inne niż na przykład jak jedliśmy w Tajlandii, bo mają mnóstwo dodatków, więc same te dodatki są pyszne.
Są grubo nadziane.
Nie są y, ciepłe, przynajmniej tak mi się wydaje, ale są bardzo świeżutkie, tak jakby, no i tak świeżo wy, wy, wysmażone. Także bardzo polecam. Ten bananek jest tak fajnie wyczuwalny, taka nutka jak bananowy pudding.
A ciasto mięciutkie jak pączuś u nas, czy troszkę się różni?
Tak, jak nasz pączuś, dla mnie jest jak nasz pączuś, jak takie mini pączki u nas.
A za słodkie, czy nie za słodkie?
Słodkie bardzo. Jak ktoś nie lubi słodkiego, to myślę, że trzy wystarczą.
A, to czyli nie ma kogoś takiego, kto nie lubi słodkiego.
To nie dla, nam starczy. Robimy akcję ratunkową jakiegoś żuczka.
Żuczka gnojaczka, mam nadzieję, że mi nie skoczy na łeb.
Ja też mam taką nadzieję, bo jest dość duży.
Żuczek jest tu, ożar się cukru tych pączków. Chłopie, nie skocz, proszę tylko na mnie. A? O, chyba kopytnął. O, on już zmarł, przed chwilą się ruszał.
Serio? Ujuj.
O nie.
Dobra, okazało się, że jednak żyje. Czekajcie, nie umiem go namierzyć. O, tutaj.
Hej kolego, gdzie idziesz?
Idzie.
Patrz, jaki on jest ogromny.
No, porównując do Mateusza Buka. Ej, zostaw go!
Trochę adrenalinki nie zaszkodzi.
Przestań. Papa żuczku.
Żyj tam w spokoju, kolego.
Gnojaczku.
Ej, mam nadzieję, że taki nam na łeb zaraz nie spadnie. Chodź stąd.
No, chodźmy stąd.
Proszę państwa, być w Grecji i nie zamówić greckiej sałatki z serem feta, to tak jakby pojechać do Bytomia i nie dostać w pierdolu. Także ta pozycja nie mogła umknąć naszym oczom i brzuchom. Coś na słono yy, po tych pączkach, chociaż minęło ile już cztery godziny dobre, co? I, i trochę kroków. No ale no, apetyty mamy słabe. Yy, tu już trochę rozdziabdziałem, bo tu była taka wielka kostka. Tylko oczywiście jakiś pan nam wszedł tutaj w kadr, coś zaczął gadać, więc trzeba było się posiłkować nowym nagraniem.
No, ale nie liczy się, jak to wygląda na talerzu, bo w brzuchu i tak będzie tak samo wyglądało. Bierzemy. Ja nie wiem, czy taką sałatkę grecką, ja nie jestem zwolennikiem sałatek. W ogóle sałatki Cezara tak nie cierpię, nie? To jest masakra. E, nie jestem zwolennikiem sałatek. Dla mnie jedyne warzywa akceptowalne to są ziemniaki, gdy zrobimy frytki. Także wcinamy tutaj, może mi posmakuje. Zobaczymy. Bajeczka. Takie, takiej fety jeszcze nie jadłem. A poszliśmy do pierwszej lepszej restauracji. Może nie pierwszej lepszej, bo ma opinie dobre, tutaj wkleimy. Ale jakoś nie robiliśmy researchu, gdzie jest tutaj na Korfu najlepsza sałatka. To jest petarda, świeże warzywka, świeża cebula, chrupie to wszystko pod zębem. Papryka, oliwa, tyle wystarczy, pycha. No to tutaj mamy talerz dla trzech osób. Ja myślę, że sam bym się z nim uporał, także jakiś niedosyt musi być na kolację. Szaszłyki, suwlaki bodajże to jest, dobrze mówię?
To jest chyba wszystko, naprawdę wszystko.
Burgerek z indyka, kurczaczek tam jest schowany, kiełbaska, chlebek, sosik, jeden jest tatarski, tu mamy tzatziki, może pan operator pokazać je. Tu. I panie operatorze, tutaj sos ostry. Także co, kropimy cytrynką i życzymy sobie smacznego i wy, bo zapewne oglądacie to z jedzonkiem. Inaczej się tego nie da oglądać.
Jesteśmy właśnie w miejscowości Pagi na Korfu i przyjechaliśmy do kawiarni słynnej ze scen, które były nagrywane w James Bond, w Jamesie Bondzie.
W jednej z części Jamesa Bonda, proszę pani,
W jednej z tak. No dobrze, jedna z części Jamesa Bonda. W ogóle jak tutaj przyszliśmy, to pan dał nam taki super, e, tutaj nie wiem, czy może pan kamerzy-, mo-, mo-, kamerzysta pokaże. Dostaliśmy książeczkę, foto, taki album z, ze zdjęciami e, tych właśnie scen.
klatki z, ze scen pościgu.
Tak, dokładnie, kiedy...
To była część e, tylko dla twoich oczu, także... Mm,
No, może ktoś z was będzie kojarzył, pamiętać. Ja niestety nie pamiętam, tak, ja nie pamiętam, pamiętam aktora, natomiast nie pamiętam dokładnie każdego fragmentu filmu.
starsze roczniki. Mnie tam pewnie ojciec zmuszał za dzieciaka do oglądania <laughs> filmów z nim, jak to każdy ojciec, albo westerny, albo wiadomości za dzieciaka.
<laughs> Dokładnie. No i zamówiliśmy sobie cappuccinko, które już tutaj przyszło.
E, czekamy jeszcze na e, lemon pie. Jakieś Mateusz wziął.
Lemon scramble.
Aha, jakieś chyba ciasto limon, e, cytrynowe.
Ale wyglądało zajebiście. Myśleliśmy, że to taka spelunka, a opinie fajne, nie?
Tak, a tu jednak się okazuje, że naprawdę jest fajnie. E, I zamówiliśmy jeszcze soczek pomarańczowy, także czekamy i zaraz będziemy próbować.
Skapliśmy się z Klaudią, że ja powiedziałem y, scramble, nie crumble. To jest <laughs> lime crumble. Y, lodzik, bananek. Hmm, co to jest? Nektarynka, nie? Ja nie odróżniam nektarynek od brzoskwinek.
Chyba jakaś brzosk... Tak, to jest nektarynka. Nektarynka nie ma włosów.
Y, tu jest chyba melon. A, czyli nektarynka się goli, tak?
Tak.
Tu. I tu to jest jabłuszko chyba. Chyba? Nie jestem pewien, obwąchuję to jak pies trochę. Próbujemy, no nie tracimy już czasu. Ale to jest zajebiste. Serio. Ostatnio mamy fazy na cytrynowe rzeczy, a to jest spełnienie marzeń. Wiesz w ogóle, że to jest ciepłe?
No właśnie tak się domyślam, że czekaliśmy.
I z zimnymi lodami, to, to jest... To jest tak ciepłe, to w ogóle nie jest za słodkie, a te, te lody z tym... Mm. I zdrowe jest, bo są owoce, nie? <laughs> Nic, tylko zamawiać. Jemy i pijemy do dłory bezalkoholowe piwo. Musiałem poczuć smak po prostu piwska chłodnego, zimnego. Tutaj grecka bruschetta. Potem wam powiem, jak to się nazywa. To jest taki mielony ko- kotlet. A, bifteki, wiem, bifteki z frytami i tu yy, ziemniaczki zmielone z okoniem morskim. No, przepychotka, to tak pachnie, że... Ach, żałujcie, że kamera tego nie oddaje. Właśnie chcieliśmy nagrywać, ale idę odebrać i wam nawijam.
<laughs>
Jest pita, ale się na nią naczekałem. Pita papu, bo lubimy jeść, więc wybór był prosty. Wzie- wzięliśmy... O kurwa. Za siedem euro to jest pita, ci powiem.
Boka. O kurczę.
To jest pita.
Ogromna, co?
Jestem ciekaw, czy tu zadziałał efekt kamery, czy, czy nie. Warto kupić sobie kamerę do nagrywania, albo chociaż atrapę. Będziecie udawać, że vlogi kręcicie. No, pokaż, jak ta wariatka tu wygląda.
Szybko otwieram. Fajne sreberko, fajne fryty. Wygląda, widzę, że samoróbki, nie jakieś kurna z tego. Posypane jakąś przyprawą. I nie wzięliśmy standardu, bo przyszliśmy pierw tu na standardową, ale zobaczyliśmy, tu mają różne wariacje pity, jakieś z barbecue, z jakimiś, jakiś halloumi i tak dalej. Wzięliśmy yy, ze sznyclem. Wiener sznycel, yy, także pokroj, pokrojony na kawałki. Trochę się naczekaliśmy, bo to jest ruch ogromny, no ale co? Wgryzam się w wariatkę i daję wam znać. Pitę już ugryzłem, wam powiem. Nie spodziewałem się, że Grecy wiedzą, jak robić schabowego, nie? To smakuje jak domowy schabowy, kurwa. Serio, nie zawiedliśmy się tu ani jeszcze razu na je jedzeniu od wczoraj, a trochę zjedliśmy poza kamerą. No, y, trochę są miękczaki te fryty. Mogłyby być bardziej chrupkie, ale tak poza tym zero zarzutu. No i trochę sosiku za mało, ale tak sałatka, cebulka, wszystko chrupie pod zębem. No, kotlecik jest, no jakbyście poszli do babci i wam zrobiła kebaba normalnie w domu, nie? Z, ze schaboszczaka, także wgryzam się i oddaję Klaudii, więc petarda, nie?
<laughs> Thank you.
<laughs> Klaudia idzie na foto. Boss, come on! <laughs> Klaudia z panem. Pozdrawiamy.
Thank you.
Great from Poland, my friend. No i proszę Państwa, zapomnieliśmy o najważniejszym. Już naprawiamy ten błąd. Już auto czeka na oddanie, ale nic straconego. Lepiej późno niż, niż wcale. Hop, trzeba ościć taką zawiechą. Moje podopieczni takie zawiechy dostają, losuję i każdemu coś zawsze wysyłam za friko. Taki jest dobry kiecolini, także o, piękna wlepa zapachowa, kiecol Gym Team. I tutaj Instagramy, Facebooki, YouTuby, na które serdecznie zapraszam. Na, na YouTubie oglądacie, ale to już nieważne. Pozdro. Autko oddane, sześćdziesiąt euro za wypożyczenie bez żadnej kaucji. Nie lubię tych kaucji dawać, wiadomo, tam nic nie niszczy i tak dalej, ale to różnie bywa, potem kuźwa czekać na zwrot tego e, depozytu, e, dwa, cztery tygodnie i tak dalej. Wolę dopłacić za furę więcej e, i tyle, także taki Fiacik Panda nam się sprawdził.
No i co? Fura oddana, ja idę na kawkę ze sobą plecak, jest niedziela. E, niby dzień wolny od pracy, nie w kiecol team. Idę popracować. Kurczę, są tu y, kawiarnie z, z, z taką dobrą kawą. Żałuję, że wczoraj nie, w ogóle kawy nie piłem akurat, bo to są kawy bardzo dobre. Jest pełno tych y, coffee roasters. Y, tylko kurczę, wszystko otwarte od poniedziałku. Jest tu parę jakichś miejscówek, zobaczyć, czy są fajne. Zależy mi, żeby gdzieś usiąść w, y, sobie w ciszy, y, skupić się na pracy, popracować. Klaudia sobie śpi, odpoczywa. Y, to jest śpioch mały. <laughs> Wymęczyłem ją trochę. Nie tak jak zawsze akurat na tych wakacjach miała luz, ale sobie leży. Z dwie godzinki popracuję, wrócę na chatę albo yy, oddam plecak i dziś na plażę pójdziemy. Chociaż się jeszcze zastanowię, czy teraz, czy później, bo już słoneczko grzeje. Widzicie, jak mi pada na twarz. Już dzisiaj ma być chyba trzydzieści pięć stopni, więc no grubo. E, asfalt się już nagrzewa, więc dupka się spali na takim słońcu. Dobra, więc zobaczymy, co dzisiaj będziemy robić. Większość atrakcji zwiedzona. Widzieliście tam na przebitkach i tak dalej. E, I co? Do potem.
Ok.
Spalony na raczka po dzisiejszej zabawie na plaży. No, trzeba brzuszki napełnić. W końcu się udało za trzecim razem tutaj zjeść taki, w takiej domowej tawernie. Tawerna Ninos. To jest pastisada, to jest makaron, taka tutaj grecka potrawa, mięsko. I to jest chyba, yy, wydaje mi się, że to jest jakiś ser tutaj grecki, nie wiem jaki. No, wygląda fajnie, jest tak bardzo domowo. Jako że spalony jestem na raczkę, to pewnie oglądacie to po moich urodzinach. A jak oglądacie to po moich urodzinach, to proszę w komentarzu napisać wszystko najlepszego kiecolku, zostawić łapkę w górę. I tyle od was żądam, także wcinam i wam zaraz da, daję znać, jak to tutaj smakuje. Wziąłem sobie takiego bajsa z mięskiem. Wydaje mi się, że to będzie trochę suche, ale nie wiem, czasami się coś może nam wydawać. Mięsko takie półmiękkie, półtwarde, taka trochę jakby pieczeń e, z niedzielnego obiadku. Makaron fajny, rureczki. No i co? Serio, wiesz czym to pachnie? E, garam masala, o czymś takim, nie?
Masala.
To smakuje. Sobie kiedyś takie spaghetti robiłem. Kupowałem to najgorsze mięso, bo nie wiedziałem kiedyś, że jest coś takiego jak mięso lepsze, gorsze i kupowałem takie mięso w Tesco za tam sześć złotych, tam było chyba trzydzieści procent tłuszczu. Wrzucałem to do brytwanki, dawałem sos, makaron i właśnie taką garam masalę. Smakuje to identycznie, mega zajebiście, ale zapewne jest to sto razy zdrowsze.